Dziś w Dwójce o 22:55 Igrzyska Putina. Dokument o korupcji i łamaniu praw człowieka w trakcie przygotowań. Mroczna strona zimowych igrzysk w Soczi wybija się na pierwszy plan. O niej mówi cały świat i sami Rosjanie. Justyna Schubert-Kotomska.
Rozmach i fantazja prezydenta Putina mają pokazać światu, że Rosja jest krajem przewidywalnym. Widząc olimpijskie bogactwo, mamy dostrzec nową twarz wielkiej Rosji.
New face, corrupted face of Putin.
Tak, korupcję. Absolutna nowość.
Absolutely new.
The feeling is that yes, there are problems related to the pretty ground.
W odczuciu wszystkich tak, doszło do korupcji.
We described how much money Putin team steal during the preparation.
Szacujemy, że ekipa Putina ukradła 30 miliardów dolarów.
Our estimation is about 30 billion US dollars.
Pałac Lodowy podrożał trzykrotnie, skocznia olimpijska siedmiokrotnie, autostrada 1 kilometr za 200 milionów dolarów.
Budują drogi, potem te nowe znów rozkopują.
Делают дорогу, потом снова ломают новую дорогу, еще ложат какие-то трубы.
Sąsiednią ulicę przekopali 3 razy.
Aleksander Wałow mówił za dużo, w niedzielę został aresztowany. Na brak wolności słowa, korupcję i niewolniczą pracę robotników nakłada się jeszcze sposób, w jaki wysiedlano ludzi z domów. Igrzyska mają oszołomić, zachwycić, rzucić na kolana. Jednak czas przygotowań do tego wydarzenia dobitnie pokazuje, że pewne rzeczy w Rosji są niezmienne. Justyna Szubert-Kotomska, Soczi.